Py, pyry, py, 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 py. Siemanko, ja jestem Niklaus, o, cześć, to ja. Otwieramy sobie Pixelboxa bez zbędnego gadania. Dzisiaj troszkę w innej perspektywie takiej. To jest najlepsze, jak się nie ma w kamerze podglądu i muszę patrzeć, jak to wygląda wszystko. Ale zrobimy to, kurde, na szybkości. Myk, myk, myk. Tara, para, pa, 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 pa. Właśnie tam łapy w górę, wiecie, pamiętajcie, najważniejsza rzecz. Słuchajcie, tajemnicze pudełko, so much, tajemnicze, bo jest ze znakiem zapytania, czyli wiecie, tajemnica, pytania, pytania bez odpowiedzi, tysiące pytań bez odpowiedzi. Zaraz się dowiemy, jaka jest odpowiedź. <gasps> O, to jest binder, moi drodzy, po śląsku tak zwany binder, czyli krawat. Ja go się postaram potem zawiązać i wam pokazać, jak to wygląda. On jest w taki wzór, w takie duszki. Bardzo fajny, elegancki, taki jajcarski. Ja bardzo lubię tego typu rzeczy, także pokażę wam, jak zawiążę, a umiem wiązać krawaty. Co my tu mamy? Figurkę z Suicide Squada. Właśnie sobie słuchałem przed chwilą piosenki Heathens. Chociaż filmu nie widziałem, ale piosenka jest okej. Ach, dobra, co my tu mamy? Tajemniczy czarny wór. Może oni chcieli kogoś w rzece utopić. O, taka pani z Suicide Squadu. Zobaczę, czy wy to w ogóle dobrze widzicie tutaj. O, powinniście wszystko idealnie widzieć. Także taka pani z Suicide Squadu, głowa jej się nie kolybie ani nic, ale fajnie wykonana. Także tutaj niech se z panem z Deadpoola stanie. Koszulka to na koniec. To jest ta sama pani z Suicide Squadu, o ile się nie mylę. Czekaj, ta. Tylko... A! Wiecie, co to jest? Na torbę. Jak sobie jedziecie na przykład na wakacje, nie chcecie bagażu stracić, to sobie adresujecie i przypinacie i taka pani z Suicide Squadu pilnuje waszego bagażu. No i kurde, dobre. To jest lutowy 1UP box, żeby nie było, żebyście pamiętali. Ja troszkę mam opóźnienie, bo taki się ostatnio leniwy zrobiłem. Mamy tutaj jeszcze, moi drodzy, zespół R. W ogóle łapiecie jeszcze Pokemony? Czy ktoś z was jeszcze Pokemony łapie? Dajcie znać w komentarzach z ciekawości. I tutaj standardowo to, co mamy w Pixelboxie. A teraz zobaczmy koszulkę. Mam nadzieję, że coś widać. No, koszulka jest taka. Na koszulce jest Batman, na tle, no przypuszczam, co to może być. Gotham. Spoko. Niekrzykliwy wzór, nie tylko na piżamę, myślę, można bez problemu w tym też wyjść na miasto. Także okejka so much. No i moi drodzy, binder. Tak to wygląda. Tak się wiąże. Typowy, jak się ten węzeł nazywa, jakiś tam Windsor czy coś takiego. Tu jest fajne takie krz, krz, szlufka, można sobie to schować, wiadomo. I generalnie spoko, można iść imprezować. No i to by było, moi drodzy, na tyle. Pixelbox lutowy, mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę. Wpadajcie, oglądajcie, zostawcie łapkę, wbijajcie na fanpage'a i widzimy się za niedługo. Cześć!